W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak wycenić swój produkt bądź usługę. Pierwsza klasyczna metoda to koszty plus marża. W skład kosztów bezpośrednich wchodzi oczywiście materiał oraz praca. Koszt pośredni to na przykład czynsz, prąd, media, marketing i tego typu rzeczy. I na koniec koszty stałe, na przykład jakieś subskrypcje, abonamenty, coś, co na przykład opłacasz raz rocznie, ale masz to co roku. Duże też znaczenie ma to, jaki produkt masz na rynku, czy to jest produkt fizyczny, czy cyfrowy. Jeśli fizyczny, to zakłada się mniej więcej marżę od nawet pięćdziesięciu do stu procent. Oczywiście ta marża może być albo mniejsza, albo większa, w zależności od tego, jaki to jest produkt, jaki to jest produkt fizyczny, który wchodzi na rynek. Na przykład w gastronomii często ta marża jest bardzo duża, ze względu na to, że koszt wyprodukowania danego dobra jest ultra niski, do tego wchodzą te składowe, koszt prądu i tak dalej, więc ta cena składowa jest na przykład dwa, trzy, cztery razy czasami nawet większa. Więc bezpośrednio te procentowe wyliczenia są uwarunkowane też branżą, w której działasz. I właśnie w tym momencie kłania nam się druga metoda, czyli analiza konkurencji. Sprawdź na stronach internetowych, w sklepach, w miejscach, gdzie po prostu produkt konkurencji występuje, zobacz, jaka to jest cena. Na podstawie tego, znając na przykład koszt materiału i znając koszt pracy swojej, koszt pracy na przykład na rynku, jakie są stawki obecne, możesz wyliczyć, co jest marżą, a co jest tymi kosztami właśnie stałymi, czasami jakimiś dodatkowymi też możesz symulować, jeśli wiesz, jakie na przykład narzędzia używa przedsiębiorstwo, ile mniej więcej za prąd możesz zapłacić i wiele, wiele więcej. Więc takie rzeczy również są fajnym punktem odniesienia. To, jakie ceny ma konkurencja. Weźmy na przykład świece. Są różne świece, prawda? Są świece za dziesięć dwadzieścia złotych, a też są świece za sto do stu pięćdziesięciu złotych. Wszystko zamyka się w tym, jaka to będzie usługa, jaki to będzie produkt. Jeśli Twój produkt będzie na przykład bardziej tą świecą premium, no to wiadomo, że ta cena stu do stu pięćdziesięciu złotych jest bardziej adekwatna niż celować w te dwadzieścia złotych, gdzie jest do gorszej jakości, gorsza marka, pewnie gorsze składniki i tańszy też czas pracy dzięki temu i składników tego wszystkiego to wchodzi w jedną całość. I musisz też sobie zadać pytanie, co ty będziesz sprzedawać, jak będziesz sprzedawać i jaki to będzie rodzaj produktu. Jeśli na przykład to będzie wchodziło pod markę premium, no to szukaj konkurencji w marce premium. Jeśli to będzie obejmowało średni pułap cenowy, to szukaj firm i tych e-commerce'ów czy stacjonarnych sklepów właśnie w tej cenie mniej więcej środkowej. Trzecia metoda i moim zdaniem najbardziej skuteczna już w późniejszym etapie to jest to, jaką wartość możesz wnieść do klienta. Musisz się zastanowić, co zyska klient dzięki Twojej współpracy, dzięki Twojemu produktowi bądź usłudze. Na przykład oszczędność czasu. Dzięki temu klient zaoszczędzi trzy godziny. Może być to też komfort psychiczny, czyli na przykład uporządkowanie jakieś miejsce, przepracowanie jakichś procesów, dzięki temu wyjście z jakichś złych przekonań, praca mentalna.
Takie różne rzeczy, które będą wpływały bezpośrednio na stan psychiczny. I weźmy na przykład firmę sprzątającą. Oszczędność czasu, na przykład trzy godziny w skali miesiąca, w skali tygodnia, komfort psychiczny, bo wszystko będzie poukładane i będzie uporządkowane na swoim miejscu. I na przykład ostatnie, trzecie to jest profesjonalne środki czystości, coś, co na przykład osoba prywatna, która po prostu nie sprząta zawodowo, nie ma takich produktów i wie, że nie będzie to tak dokładnie posprzątane z taką jakością, z taką świeżością. Jeśli w branży na przykład się przyjmuje pięćdziesiąt złotych za godzinę sprzątania, to ty dodając pewne te wyróżniki, tą jakość, to wszystko, co podkreślisz w swojej ofercie, możesz na przykład dać o pięćdziesiąt złotych więcej, o sto złotych więcej, podkreślając jednocześnie, co najważniejsze jest dla tego klienta. Bo możliwe, że właśnie ta oszczędność czasu będzie dla niego kluczowa, dzięki czemu on zapłaci Ci te sto, dwieście, trzysta złotych więcej. Podstawowe błędy przy wycenianiu się. Oczywiście za niska cena, co powoduje to, że nie masz cash flow, czyli nie zarabiasz, nie masz na podatki, nie masz na ZUSy, nie masz na pracowników i na inne rzeczy, ponieważ na przykład taką masz cenę równą produkcji albo niewiele większą produkcji i przez to właśnie masz problem z takim płynnością, przez co no, ten biznes po prostu się nie będzie rozwijać. Drugi oczywiście podstawowy błąd, za wysoka cena. Jeśli nie celujesz w klientów premium, możliwe, że ta cena będzie po prostu za wysoka w danej usłudze. To tak jak na przykład właśnie z tym sprzątaniem wziąłbyś tysiąc złotych za godzinę. Raczej nikt normalny nie zapłaci Ci za to, więc znalezienie tej konkurencji, jaka ona ma cenę i na jakich zasadach działa, jest kluczowe, bo to będzie benchmark, odniesienie się do tego, jakie są stawki obecnie na rynku i jak ewentualnie o ile Ty możesz podwyższyć, podkreślając jednocześnie jakość usługi wyższej bądź produktu, właśnie tego wszystkiego, co będzie Twoim wyróżnikiem. I ostatnie, unikanie kosztów pośrednich, czyli w ogóle nie wliczanie tego do swojej marży i nie zwracanie uwagi na to, że to też ma bardzo duże znaczenie, na przykład koszt prądu, koszt pracownika, koszt, nie wiem, jakiegoś zusu na przykład też może, można w to wliczać oczywiście, czyli ile dni potrzebujesz na to, żeby zapłacić ZUS, załóżmy, w danym miesiącu. To jest naprawdę bardzo ważne, aby uwzględnić w swojej marży te y, pośrednie koszty. I ostatnie, najważniejsze, żeby znaleźć ten sweet spot, idealną cenę, tak naprawdę trzeba eksperymentować i testować. Nie ma złotego grala, żadne wyliczenia matematyczne tak naprawdę się nie sprawdzą, chyba że w mocno hermetycznych branżach, gdzie jest bardzo duża konkurencja i te działanie czasami na dosłownie dwóch do trzech procent się opiera. Na starcie, w małym biznesie tak naprawdę nie ma to żadnego znaczenia. Trzeba eksperymentować, ceny dawać wyższe, troszkę niższe, jeśli będzie większy zainteresowany, znowu podnosić, dawać jakieś oferty, że kup teraz, a drugi produkt za pięćdziesiąt procent, jakaś usługa, y, trzy miesiące w cenie na przykład czterech, y, czy coś, znaczy na odwrót, <laughs> cztery miesiące w cenie trzech na przykład i wiele, wiele więcej. Eksperymentowanie, testowanie to jest podstawa do tego, aby znaleźć tą złotą cenę i pamiętaj, że złota cena nie trwa wiecznie, ona zawsze będzie ewoluować ze względu na to, że inflacja i inne rzeczy będą ciągle się zmieniały i to będzie też popychało Cię do podwyższania cen lub może też do obniżania.